Szczerze mówiąc, nie jestem pewien, czy to jest photoshopowane sześciopak na czole, czy po prostu ten człowiek tak naprawdę mocno się koncentruje, ale takie praktycznie sześciopakowe czoło. I komentarz. To jest twój punkt widzenia, kiedy poprosiłeś backend o to, żeby wycentrował diva na stronie. A w dzisiejszym odcinku Playwright, bardzo fajny przewodnik i Deming Cycle. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na 20 listopada 2023. Zaczyna się Black Week, czyli praktycznie już nie jest Black Friday, jest Black Week. Ja nie mogę się doczekać, kiedy zrobi się Black Month, bo po prostu wszyscy będą inwestować w reklamy i już w Black Week będzie za drogo robić reklamy, więc zaczną robić jeszcze wcześniej, aż w końcu się zrobi Black Year i będą promocje non-stop i wtedy nie będzie promocji. Sorry za ten rant. Anyway, ITea Morning to jest zbiór ciekawych artykułów ze świata IT, które mają pomóc w waszym codziennym rozwoju. Dzisiaj piję napar, bo jestem niestety przeziębiony. Przeziębiłem się w trakcie wyjazdu do Krakowa i jeszcze nie jestem na siłach, więc się tutaj inhaluję tym naparem, żeby móc do was mówić, bo dalej ze mnie cieknie. Ale żeby nie przedłużać, wchodzimy do naszego pierwszego materiału w dzisiejszym odcinku, którym jest bardzo fajny przewodnik do Playwrighta. Na weekend poprzedni trochę potrzebowałem sobie pobawić na własne potrzeby Playwrightem, bo chciałem po prostu trochę pewne rzeczy porozwiązywać w kodzie i po prostu chciałem zrobić sobie osobne repo, żeby się pobawić. I tak naprawdę zaczynać zawsze od zera, bo niestety moje wszystkie boilerplate'y, czyli takie solucje do wystartowania, że mam po prostu już zrobione różne, nazwijmy to szkielety pod kod, były bardzo przestarzałe, bo dawno nie robiłem, nazwijmy to bieżąco w Playwrighcie, więc nie miałem potrzeby ich aktualizować. I tak chciałem przy okazji skorzystać z jakichś materiałów, żeby to wszystko podświeżać. Trafiałem właśnie na tą stronę Playwright Solution, na dokładnie ich część poświęconą właśnie setupowi ESLinta, Prettiera i Husky'ego, bo tak naprawdę najbardziej interesowało mnie, co obecnie się dzieje w tym zakresie, co jest używane. Ale później zacząłem patrzeć sobie na cały ten tutorial i powiem szczerze, jest to z tych, których ja widziałem, jeden z lepszych tutoriali do Playwrighta. On koncentruje się na pracy z API, ale co mi się bardzo podoba, jego moim zdaniem jedną z największych zalet jest, że praktycznie co robimy jakąś zmianę w frameworku, autor nam pisze, żebyśmy zaktualizowali README, że robimy pewien setup, no to zaraz później będzie pierwsze, co zrobimy, no może nie tak pierwsze, ale będzie tworzenie sobie gdzieś README, żebyśmy te rzeczy utrzymywali. I praktycznie to się przewija co ileś tam postów, że jak robię jakąś tam większą zmianę, no to automatycznie każe nam zaktualizować README. Jedyne co tak na tyle, ile ja przejrzałem, bo ogólnie powiem tak, nie znalazłem tutaj czegoś takiego, z czym bym się mocno nie zgadzał. Jest wiele takich rzeczy, które dla mnie nie byłem w pełni pewien, czy to jest na pewno najlepsza decyzja, jaka może być, ale w większości wypadków się zgadzam z tymi decyzjami i jeśli to jest tutorial od podstaw, jak najbardziej jest ok.
Jedyne, co mam takie duże ale, mam wrażenie, że czasem autor mógłby się posilić, żeby poświęcić parę słów, żeby powiedzieć, dlaczego coś takiego wybrał. Albo chociaż napisać gdzieś komentarz, że to nie jest koniecznie najlepsze rozwiązanie, ale na potrzeby takiego procesu właśnie tutaj na początek jest to coś, co można wybrać. Że alternatywie, jeśli będą sytuacje, można popatrzeć na inne rzeczy. Trochę mi tego zabrakło. Wtedy też byłbym naprawdę kompletnie otwarty. Powiedziałbym, że to jest bardzo dobry tutorial, tak to mam parę zastrzeżeń. Jak widzicie, on jeszcze wychodzi. W momencie, w którym ja go dodałem do tej listy, bo to materiały nie zawsze idą na bieżąco. Czasami mam po prostu materiały, które trzymam, aż przyjdzie do nich sytuacja. I jak ja to dodawałem, to była część 11, teraz jest część 13 wyszła, więc jest on dalej aktualizowany na bieżąco. Jeśli chcecie pobawić się z Playwrightem, zwłaszcza z pracą z API, wydaje mi się, że bardzo dobry materiał do skorzystania. No i czas na self-promo. Jak wiecie, od pewnego czasu próbuję poeksperymentować, żeby zrobić przerwę. Nie mam sponsorów i raczej nie wiem, czy będę chciał kiedykolwiek wziąć sponsorów, ale chciałbym trochę popromować inne rzeczy, które robię. Dzisiaj chciałbym was skierować do posta, który jest na Twitterze, na LinkedInie i także na YouTube Communities, gdzie zapytałem się was o to, z jakich innych kanałów na YouTubie korzystacie. Chodzi mi o kanały na YouTubie, które są po polsku i omawiają tak zwany, jak ja to mówię, szeroki świat IT. Dlaczego? Chcę trochę zobaczyć, jak inne kanały radzą sobie z pewnymi problemami, które ja mam. Także myślałem, żeby zrobić gdzieś listę, bo jak wiecie, Wyrodek lubi listy, listę właśnie kanałów, które mamy w różnych tematykach, żeby także pomóc poszerzyć wiedzę o innych rzeczach, co robimy, jak to u nas wygląda. Po prostu taka moja ciekawość. Niestety muszę powiedzieć, Google i YouTube mnie zawiodły. Próbowałem samemu zrobić taki dość spory research na tych tematykach, ale sporo rzeczy, które ja nawet wiem, że istnieją, kanały, które ja nawet znam, nie używając dokładnie ich nazw, nie potrafiłem ich wyszukać. I tak trochę właśnie patrzę, jak to działa, jak to wygląda, to chciałem popatrzeć na większą ilość kanałów, więc jeśli możecie, zachęcam was do pisania. Albo pod tych postach, które podlinkuję, albo nawet pod tym odcinkiem, jakich właśnie YouTube używacie i tak dalej. Najważniejsze, co mnie interesuje, muszą być w języku polskim i powinny być gdzieś koło IT. To nie musi być IT dla profesjonalistów, może być to właśnie jakieś IT Simplified dla osób z zewnątrz, ale po prostu mnie to interesuje, więc bardzo bym prosił o pomoc, bo na tym mi mocno zależy. Przechodzimy do drugiego materiału. Naszym drugim materiałem jest, nazwijmy to trochę lekcją historyczną. Mowa jest o cyklu Deminga. Cykl Deminga jest znany także pod innymi nazwami, bo ja na przykład się go po raz pierwszy spotkałem jako cykl PDSA i ja to gdzieś miałem na studiach i on się bierze właśnie od Edwarda Deminga, doktora Edwarda Deminga, i ja tu mogę trochę rzeczy pomieszać, bo mówię z głowy, przed chwilą sprawdziłem mniej więcej, więc raczej większych błędów nie zrobię. Edward Deming był Nie pamiętam, czego był doktorem. Wydaje mi się, że doktorem fizyki, ale mogę się mylić. I tak naprawdę on miał taki swój renesans na początku w trakcie II wojny światowej, gdzie w trakcie wojny Ameryka potrzebowała trochę usprawnić swoje systemy dostarczania, jeśli chodzi o produkcję i tak dalej. I Demingowi zostało to powierzone. Deming bardzo mocno zoptymalizował wiele tych rozwiązań. Niestety, gdy wojna się skończyła, jego rozwiązania, wszystkie zmiany, które praktycznie wprowadził, zostały cofnięte, zostały wycofane. No więc Deming pojechał do Japonii, bo gdzie był to kraj, który po wojnie potrzebował pomocy w rozwoju i między innymi tam wprowadzał w życie te wszystkie rzeczy, które usprawniał w trakcie wojny w Ameryce. I tak naprawdę między innymi, bo to nie można powiedzieć, że to jest tylko jego zasługa, te wszystkie rzeczy doprowadziły do tego, jak to właśnie w latach 60., 70. nagle właśnie Japonia była traktowana przez Amerykę jako wielki właśnie konkurent i firma, która produkuje bardzo, kraj, który produkuje bardzo dobre, dużo rzeczy, dobrej jakości i tanio. I tak naprawdę o czym dlaczego o tym mówię? Bo cykl Deminga, czyli właśnie ten, że mamy plan, do, study, act, jest praktycznie podstawą bardzo wielu modelów iteracyjnych. Do tego stopnia, że jeśli posłuchacie, bo to jest podcast Beyond Phoenix Project, to tam o DevOpsie wprost się mówi, że DevOps bardzo mocno ciągnie z Theory of Constraints Goldratta, jak i właśnie te prac Deminga, że to są tak naprawdę te zmiany, co były robione w świecie fabryk i tak dalej. One stały podstawą się do właśnie DevOpsa. I tak naprawdę jak się zobaczymy na ten tutaj cykl, no to co się dzieje? Zaczynamy od tego, że właśnie planujemy, co chcemy zrobić, następnie to budujemy, później patrzymy, czy robimy retrospektywę, co nam się nie udało i później planujemy, jakie zmiany robimy. No, praktycznie Agile, praktycznie DevOps, praktycznie wszystko, gdzie jeśli zejdziemy do najniższego poziomu i chcemy powiedzieć shorten the feedback loop. Ja nie chcę tutaj przechodzić ten cały artykuł, bo bardziej chciałem spróbować w tym wypadku was zachęcić. Ja wiem, że jeśli jesteśmy na początku swojej kariery, można nas to tak bardzo nie interesować, ale coś jak robiłem prezentację na temat Shift Left, jedna z dyskusji, co miałem ciekawych, to jest jak bardzo dużo rzeczy, których my mówimy w wypadku Agile'a i tak dalej, już prace z lat 50., jak nie wcześniejszych, też o tym mówiły. Też mówiły już o tych pomysłach, tylko one może wtedy nie były aż tak wciągnięte w życie. To trochę pokazuje też, że nie wszystko jest cykliczne. Offshoring, nearshoring. Później mamy cykl, że jest duży system planowania, overhead, zaczynamy być wkurzeni, że jest tyle tego planowania, tyle kontroli, idziemy w znowu jakieś rzeczy, że oddajemy władzę deweloperom, później to się znowu ludziom zaczyna nie podobać, znowu zaczyna się nadkładanie tego, czasami ze zmianą nazwy, czasami nie. Okej, dobra, ewidentnie nie jestem w pełni zdrowy, bo zaczynam już po prostu rantować zamiast przynosić wam wartość. Więc jeśli nie wiecie, kim jest Deming, nie wiecie, czym jest cykl Deminga, to warto się z nim zapoznać, bo tak naprawdę zobaczycie bardzo dużo tutaj wiele nawiązań do tego, jak działa Agile.
Czas podsumować dzisiejszy odcinek. Po pierwsze, mieliśmy bardzo fajny przewodnik po Playwrightie, moim zdaniem jeden z lepszych tutoriali, jakie widziałem na ten temat, guide, jak pewne rzeczy setupować. No i za darmo, czyli cytując klasyk, uczciwa cena. A później przyjrzeliśmy się cyklowi Deminga. To jest wszystko dzisiaj ode mnie. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i naprawdę zależy mi na waszych komentarzach o tym, jakie inne kanały na YouTubie o IT po polsku oglądacie. To wszystko i do zobaczenia.